Na ulicy Wielkanocnej na osiedlu Jeziorna nie tak łatwo wybrać się na wizytę do znajomego z sąsiedniego bloku. Chociaż to tylko parę metrów, to trzeba nadrobić niezły kawałek drogi, bo posesje bloków są pogrodzone. O ile jednak taki spacer posłuży zdrowiu, to efekt zagrodzenia drogi może być tragiczny. Nie wjedzie tu straż pożarna.
Musielibyśmy z ulicy rozwijać się z linią gaśniczą. Jak widać, dostęp do klatek schodowych jest z drugiej strony budynku, czyli ta linia gaśnicza musiałaby mieć już długość dwieście metrów, a tu chodzi o czas. Każda minuta, każda sekunda jest ważna przy ratowaniu zdrowia i życia ludzkiego.
Strażacy zamiast od razu gasić potencjalny pożar, szukaliby do niego dojazdu. Podobna sytuacja już była. Gdy płonęła kamienica przy ulicy Wojska Polskiego, ratownicy nie mogli dojechać, bo na drodze zamontowano słupki. Trzeba było je wycinać, a ogień w tym czasie rozprzestrzeniał się w budynku. Szukano innego dojazdu, ale nie można też było przejechać trawnikiem. Prawie trzydziestotonowy wóz gaśniczy po prostu ugrzązł. Strażacy mieli więc bardzo trudny dojazd do budynku, który znajduje się przecież przy głównej ulicy miasta. Przeszkody na drodze opóźniły akcję ratowniczą. Jednak ten przypadek nie był przestrogą dla administratorów innych budynków. A wszystko może się zdarzyć.
To nie tylko chodzi o straż pożarną, również chodzi o inne służby ratownicze, które mają problem z dotarciem do osób poszkodowanych, chorych, obłożnie chorych. Chodzi mi tu właśnie o między innymi o pogotowie ratunkowe. Były przypadki, że przez takie, jak to widzimy za naszymi plecami płoty, trzeba było nosze przenosić, żeby się dostać do danego mieszkania czy danego poszkodowanego.
Grodzenia wyrastają jak grzyby po deszczu. Przy jednym z bloków na osiedlu Jeziorna kilka dni temu pojawiły się słupki. Oczywiście na drodze pożarowej. Jednak płoty przy ulicy Wielkanocnej to typowy obrazek odcięcia dostępu służbom ratowniczym.
Mamy tu przykład wygrodzenia posesji, które to wygrodzenie spowodowało brak dojazdu pożarowego wymaganego rozporządzeniem Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z szesnastego czerwca dwa tysiące trzeciego roku.
Dojazd do bloków czteropiętrowych powinien odbywać się wzdłuż dłuższego boku budynku.
Mamy tutaj przykład, że jest doprowadzona droga, z tym, że ta droga jest bez wyjazdu. Jak widzimy za, w tle stoi płot, który uniemożliwia przejazd samochodów bez zawracania. A i zawrócić tutaj w tym momencie też nie możemy, bo nie ma placu manewrowego, który byłby wymagany.
Powinien to być teren dwadzieścia na dwadzieścia metrów, na przykład boisko, ale nie parking. Nie dość, że takiego placu nie ma, to nie można też wjechać na ogrodzoną nieruchomość. Bramę można otworzyć tylko za pomocą pilota. Straż pożarna chce zwiększyć bezpieczeństwo, wykonuje więc kontrolę i wydaje decyzje administracyjne na usunięcie usterek. Ogrodzenie posesji daje poczucie bezpieczeństwa, ale może okazać się ono złudne.